Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Nikt nie odpisuje, czyli w sumie pierwszej książki z wydawnictwa Tajfunów, po którą sięgnęłam i przy okazji z tego, co się dowiedziałam, to jest, zdaje się, pierwsza książka przełożona z koreańskiego, albo generalnie pierwsza koreańska książka w tym wydawnictwie. Także super. No ale od początku po kolei, jak to wygląda, o czym to jest. No więc jest to opowieść o, zdaje się, trzydziestoletnim Ji-hoonie, jeżeli dobrze wymawiam, ale tak wymawiałam czytając książkę, chociaż to imię nie pojawiało się zbyt często, nieważne. W każdym razie o, około trzydziestoletnim mężczyźnie, który od trzech lat podróżuje po Korei Południowej, jest również Koreańczykiem, no i w sumie po prostu podróżuje razem ze swoim psem, który ma na imię Chodź. No i spotyka przeróżnych ludzi na swojej drodze, rozmawia z nimi i wysyła do nich ręcznie pisane listy. Jego podróż zaczęła się właśnie trzy lata wcześniej i trwa do momentu, w którym jesteśmy, czytając tę książkę. Główny bohater nie zamierza przestać podróżować, dopóki ktoś mu nie odpisze, przynajmniej takie ma założenie. No ale niestety nikt nie odpisuje. Ji-hoon spotyka na swojej drodze jedną z postaci, która pojawia się bardzo często i jest w sumie częścią tej historii, czyli autorkę, która również podróżuje z wózkiem pełnym książek, jej własnych książek, które sprzedaje w podróży. Ciekawą rzeczą jest to, że główny bohater nadaje spotkanym ludziom imiona w postaci numerów. To są numery, nie jestem pewna, czy dobrze to zrozumiałam, czy to są rzeczywiście numery ludzi po kolei od początku, który spotkał do tego momentu, czy to są numery, które przychodzą mu na myśl, bo też były takie fragmenty, że z kimś tam kojarzy mu się jakiś tam numer, więc tak tą osobę nazwie. Z rządzeniem losu główny bohater spędza trochę więcej czasu z tą podróżującą autorką niż tylko na krótkiej rozmowie, jak zwykle z innymi ludźmi. I w sumie to tyle z takiego ogólnego zarysu fabularnego. Jakby na tym polega ta książka. Oni podróżują, włóczą się po miastach, sypiają w hotelach i tyle. No i on w międzyczasie pisze listy i na tym się to kończy. Tak na dobrą sprawę. Generalnie wydaje mi się, że głównym, może nie problemem, ale głównym wątkiem poruszonym w tej książce to jest właśnie kwestia komunikacji z innymi ludźmi, co jest całkiem ciekawym pomysłem. Jest to przy okazji, no w sumie z opisu trochę to wynika, ale literatura obyczajowa. I powiem tak, styl jest no taki właśnie na tą modłę literatury azjatyckiej, więc jeżeli wam to nie odpowiada, no to ta książka też tu wiele nie zmieni. A jeżeli lubicie, to na pewno warto sięgnąć. Ale co do moich odczuć, bo mam trochę mieszane. W sensie Dobrze mi się to czytało. Ja ją w ogóle czytałam na czytniku, ponieważ mam założenie nowe, że nie kupuję książek, tylko <laughs> korzystam z Legimi, skoro już je mam. Także czytałam ją na czytniku, stąd też brak książki w moich rękach. I dobrze się to czytało. Rozdziały są generalnie dosyć krótkie, całkiem przyjaznym językiem napisane. I szczerze mówiąc, to nie wiem, czy mam dużo do powiedzenia na jej temat, bo no właśnie to jest to, że wszystko opiera się na komunikacji i opiera się trochę na ludziach. No i tutaj wchodzi mały zgrzyt, ponieważ główny bohater nie jest lubialny od początku, przynajmniej dla mnie nie był. Na początku był mi całkowicie obojętny, też zostajemy wrzuceni w sam środek akcji, można by powiedzieć, no po prostu w podróż i nie za wiele jest nam przytoczone. Później z biegiem czasu można się z nim zżyć, chociaż ja nie dałam rady do końca. W sensie wydawał mi się i on, i ta autorka wydawali się tacy dosyć papierowi, a główny bohater momentami był dosyć <laughs> pretensjonalny, tak swoją drogą. To w ogóle mnie uderzyło jakoś w około połowy, kawałek za połową książki, że on w sumie pisząc te listy, bo pisał listy tak naprawdę do wielu osób, z czego bardzo mało mamy przedstawionych listów, które napisał do tych osób, które spotkał, a szczególnie wyróżnione zostają te, które pisze do swojej rodziny, do swojego brata, do swoich rodziców. I tak naprawdę na tym jest fokus, zwłaszcza w drugiej części, um, drugiej części powieści. I tutaj w tych listach właśnie widzę taką pretensjonalność. On bardzo wyrzuca z siebie te wszystkie emocje, to jest w porządku, tylko wyrzuca w takim tonie, że ty mi zrobiłeś to, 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 to i to. No dobra, ja to, tego nie rozumiałam wcześniej, teraz trochę rozumiem, ale w sumie to nie bardzo. No i tak właśnie to wygląda. I tutaj już się poczułam tak trochę <laughs> niekomfortowo, szczerze mówiąc, czytając te listy. Swoją drogą dawno nie czytałam książki, w której mieliśmy zaprezentowany właśnie taki list, pisanie listowne. Ciekawe doświadczenie, szczerze mówiąc, bardzo ciekawe doświadczenie, ale generalnie to nie porwała mnie jakoś bardzo, ale też nie odstraszała, w takim sensie, że jak już ją odłożyłam, to poniekąd chciałam do niej wrócić, ale nie miałam takiego, nie miałam takiej ogromnej potrzeby, żeby rzeczywiście natychmiast sięgnąć po tę książkę, teraz już muszę ją przeczytać, koniecznie. Tego nie było, ale jak już siadałam i ją czytałam, to było fajnie. Także nie mogę powiedzieć, że była <laughs> bardzo zła. Jeżeli chodzi o sam rozwój fabuły, no to jest dosyć prosty. Ja nie mam dużego obeznania z obyczajówkami generalnie, ale, no, no, ale jest to dosyć prosty <laughs> zarys, prosta fabuła i szczerze mówiąc momentami przewidywalna, zwłaszcza im bliżej końca jesteśmy, tym więcej rzeczy jesteśmy w stanie sobie wydedukować. Owszem, zakończenie jest bardzo wzruszające, to muszę przyznać, chociaż gdyby się tak mu przyjrzeć bliżej, zwłaszcza momentami, jest dosyć banalne i może nie zrobione na tanie szokowanie czytelnika, bo to jest za mocne słowo, ale jest takim przypadkowo idealnym zrządzeniem losu, żeby wywołać emocje. A zwłaszcza jedna scena, no ale nie będę robić tutaj wątku spoilerowego. Myślę, że jak czytaliście, to wiecie, o co mi chodzi. To było na samym, samym końcu, kiedy dostaliśmy najwięcej informacji tak na dobrą sprawę o tym, jak wyglądają stosunki między głównym bohaterem a jego rodziną, zwłaszcza jego bratem. I to mnie tutaj trochę tak, nie wiem, to było takie średnie generalnie. Ale z drugiej strony nie jakoś bardzo zakłócający wydźwięk tego zakończenia. W sensie, jeżeli wyłączyliście myślenie po drugiej połowie książki, no to to zakończenie jest takie, no nie szokujące, ale jest takim, można by powiedzieć, trochę plot twistem. Ale jeżeli cały czas jakby, no, czytając, nie, nie skupialiście się tylko na czytaniu, ale na przebiegu historii, no to było do przewidzenia, co tam się będzie działo. I chciałam jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, a tak właściwie nie rzeczy, tylko o postaci jednej z przedstawionych, czyli właśnie o tym piesku, o Chociu, który jest psem przewodnikiem. Z tym też była związana dosyć ciekawa historia, tak szczerze mówiąc, to w sumie jestem w szoku, że ją zapamiętałam. Dlaczego jestem w szoku? Ponieważ tego psa tak właściwie prawie w ogóle nie było na kartach tych powieści. On się pojawiał od czasu do czasu. Wydaje mi się, że pojawił się, kiedy autorka sobie przypomniała, że nie prowadzi narracji e, uwzględniającej tylko jednego bohatera, tylko bohatera z towarzyszem, nieludzkim towarzyszem. I z jednej strony na blerbie mamy wspomnianego tego pieska i że on w sumie podróżuje razem z głównym bohaterem i spoko, tylko że z drugiej strony czytamy to i w bardzo, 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 bardzo wielu momentach mamy wrażenie, że ten bohater podróżuje zupełnie sam, bo nie ma absolutnie żadnego wspomnienia o tym psie. Później gdzieś tam się pojawia od czasu do czasu, w sumie na końcu trochę bardziej, co jest związane poniekąd z zakończeniem, więc rozumiem, że trzeba było przywołać pieska bardziej, żebyśmy jeszcze bardziej go poznali, jeszcze bardziej się z nim zżyli i tak dalej. Chociaż nie, nie wywarło to przynajmniej u mnie tego, podejrzewam, pożądanego efektu. To raczej było takie, no właśnie, na początku jest wspomniany, później długo go nie ma, później znowu na chwilę jest, później znowu go nie ma, później jest i jest i do końca jest. No i spoko, tylko że można by powiedzieć, gdybyśmy sobie podzielili bohaterów tej książki na pierwszoplanowych, drugoplanowych i trzecioplanowych, To na pierwszym planie mam głównego bohatera i w sumie już w drugim akcie tą pisarkę, a na drugim planie właśnie mamy te listy, osoby, których bohater poznał, do których pisze, z którymi no trochę listownie rozmawia, można powiedzieć. A na trzecim dopiero jest pies, który powinien odgrywać ważną rolę w tej opowieści. Także nie wiem, mam trochę wrażenie takie, że o, damy tutaj pieska, więc więcej osób po to sięgnie, no bo piesek, więc sobie poczytają i będzie fajnie, no i jakby spoko, to, to działa. <laughs> To, to, to zawsze działa, kiedy mam wspomnianego um, zwierzęcego towarzysza. Szkoda tylko, że rzeczywiście nie pojawia się w fabule, w tych wydarzeniach tak często, jakby mógł. E, także oto mam zarzut, <laughs> chyba największy, to jest chyba mój największy zarzut co do tej książki. No i właśnie pretensjonalność tego głównego bohatera, bo jakoś tak, nie wiem, może ja też miałam taki dzień, że czytałam to i po prostu odebrałam ten ton pisania w taki sposób, a z drugiej strony nie jestem pewna, czy byłabym w stanie przeczytać to z zupełnie innymi emocjami, w zupełnie innym przekazie, bo tutaj zwłaszcza właśnie te listy do rodziny były takie, takie kurde, średnie. <laughs> I chciałam wrócić jeszcze na chwilę do postaci tej autorki. Ona na samym początku, przy poznaniu się i chwilę później, wydawała się bardzo ciekawą postacią, postacią, która mogłaby wnieść tutaj trochę więcej akcji, można by powiedzieć, do tej całej fabuły. Ale to chyba było tylko pierwsze wrażenie, tak mi się wydaje, bo później stała się takim, no nie tłem, ale stała się takim czynnikiem codziennym i w sumie tyle. Też nie jestem za bardzo w stanie wyróżnić jakichś konkretnych cech charakteru tej postaci. Wiem tak naprawdę z tego, co pamiętam z tekstu, to tyle, że główny bohater był nią cały czas zirytowany, zdenerwowany i generalnie to najlepiej chciałby, żeby sobie poszła, zostawiła go i tyle. I takie wrażenie i takie myśli głównego bohatera towarzyszą nam w sumie przez bardzo, bardzo dużą część treści. Też się zastanawiam teraz, jakby to było, gdyby ta książka została napisana z perspektywy trze- trzecioosobowej. Tak, chodzi mi o trzecioosobowego narratora, bo tutaj mamy z pierwszej osoby. Kolejna <laughs> książka pisana z pierwszej osoby, którą czytam. I wydaje mi się, że tutaj nie wszystkie emocje wybrzmiewają tak, jak powinny. W sensie głównie mamy do czynienia z tym zdenerwowaniem, poirytowaniem głównego bohatera i na tą autorkę. On również ma y, przyjaciela chyba, <laughs> który siedzi na miejscu w tym ich rodzinnym mieście i patrzy, czy nie przychodzą nowe listy. I względem niego główny bohater też cały czas był poirytowany, w sumie to nie za bardzo chciało mu się słuchać o tym, o czym ten przyjaciel mówi. Oni komunikowali się tylko przez telefon. A właśnie, a co do telefonu, to też bardzo ciekawą kwestią jest to, że w treści jest poruszone takie kultywowanie technofobiczne. W sensie takie, no główny bohater nie ma komórki, główny bohater nie korzysta tak naprawdę z niczego, co powiedzmy obecnie ułatwia nam życie. Listy pisane ręcznie są super, naprawdę, ale przekonanie, że przetrwają pisane ołówkiem dłużej niż maile, to jest trochę jednak śmieszna podstawa, podstawa, postawa. No i do tego właśnie komunikacja przez budki telefoniczne i cały czas jest właśnie pokazana, znaczy cały czas, no przy wspomnianym jest pokazana niechęć jego e, właśnie do maili, do komórek i tak dalej. I z jednej strony jest to w porządku, w sensie no pokazuje nam, że tak, jasne, da się tak żyć, da się tak funkcjonować i jest to spoko, jeżeli ktoś lubi, fajnie, co w sumie może nam zwrócić uwagę na obecne uzależnienie od technologii, no bo nie oszukujmy się, jest potężne. <laughs> Ale generalnie, no jasne, możemy to patrzeć, na to patrzeć z tej strony. No a z drugiej właśnie takie typowe, trochę mi się nasuwa sytuacja z ostatnich zajęć na studiach, gdzie mieliśmy spotkanie z pewnym autorem literatury dziecięcej, współczesnym, który współcześnie pisze, współcześnie wydaje książki. Nie pomnę nazwiska, bo nigdy nie słyszałam w sumie o tym panu. Nie wymienię, ale generalnie on opowiadał o tym, że pisze właśnie książki dla dzieci współczesnych, tylko że przedstawia w swojej fabule no takie właśnie takie technofobiczne nastawienie, że okej, trzeba wyjść na zewnątrz, coś spoko, ale absolutnie jakie komórki, jakie komputery i tak dalej. I jedna dziewczyna u nas na studiach właśnie stwierdziła, że to jest takie pokazywanie, pisanie książek dla współczesnych dzieci o czasach, które działy się w latach osiemdziesiątych, wczesnych dziewięćdziesiątych, co jest trochę bez sensu, no ale okej, dobra, w porządku, nie, nie, nie rozdrabniajmy tego tematu. Chodzi mi o to, że właśnie mamy tutaj takie negatywne nastawienie do technologii, co w sumie w ogóle się nie przekłada na współczesne czasy i jak wszyscy funkcjonujemy tak na dobrą sprawę, no bo kto w tych czasach nie ma skrzynki mailowej? Na przykład. Kto w tych czasach nie ma komórki? Kolejny przykład. No trochę, trochę zabawne, no ale w porządku, fajnie jest przeczytać coś, co zawiera takiego bohatera z podobnym nastawieniem i przeczytać, jak takie życie mogłoby wyglądać, jeżeli w ogóle bierzemy taką sytuację za realną, bo tutaj no muszę powiedzieć, że zdarzały się pewne wątki takie właśnie, no niekoniecznie deus ex machina, ale takie szczęśliwe trafy. Tak szczęśliwe trafy. A tutaj akurat coś się wydarzyło, no i akurat um, jest to na rękę głównemu bohaterowi, bo coś tam. Jakby, no spoko, tylko, tylko no. <laughs> Tylko w jakim sensie ma to w tym momencie odniesienie do współczesnego życia. No trochę średnie, no ale nieważne. W każdym razie co do samej książki nie jestem jej pewna. Tak jak mówię, dobrze mi się ją czytałam, ale mam trochę zarzutów. A i chciałam też powiedzieć, że właśnie wydawnictwo Tajfuny zrobiło naprawdę niesamowitą robotę, jeżeli chodzi o tłumaczenie. Świetnie wyglądał ten tekst, bardzo przyjemny dla odbiorcy. Także tutaj ogromny, ogromny plus. Tak finalnie powiedziałabym, że ta książka to jest takie sześć na dziesięć, raczej nie więcej. Trudno by powiedzieć, żeby była mniej. Nie wiem, mnie siadła, ale gdyby, gdybym była osobą, która nie jest nawykła albo przynajmniej nie lubi tego stylu pisania, jaki mam w literaturze azjatyckiej, no to myślę, że oceniałabym ją też niżej. Z drugiej strony, jeżeli jesteście osobami, które chcą zacząć czytać coś właśnie z tej wschodniej literatury, żeby troszeczkę się zapoznać z tą literacką kulturą, to weźmy na tapet właśnie te duże, znaczy duże, no te większe premiery, czyli porównajmy sobie Nikt nie odpisuje do Zanim wystygnie kawa. Uważam, że Nikt nie odpisuje jest bardziej przyjazny dla czytelnika od Zanim wystygnie kawa. Zanim wystygnie kawa jest po prostu scenariuszem i trzeba to sobie najpierw przyswoić, zanim zaczniemy czytać, bo to, to, Zanim wystygnie kawa może nas po prostu odstraszyć tym, jak strasznie ekspozycyjnie, jak na miarę literatury powieściowej, zgubiłam teraz słowo, ale powieściowej jest napisana, więc na scenariusz jest świetna, na powieść, powieść już nie. <laughs> Także Nikt nie odpisuje tutaj zdecydowanie wygrywa, jeżeli o to chodzi. Chociaż obie są bardzo dobre. W każdym razie, no tak jak mówiłam, finalnie sześć na dziesięć, jak najbardziej polecam. I to w sumie chyba tyle mam do powiedzenia, raczej nic więcej mi nie przychodzi na myśl. Chciałam też powiedzieć, że trochę dziwnie się czuję, nie mając książki w ręce i mówiąc o niej, także jest to nowe doświadczenie. To tyle na dzisiaj. Jeżeli czytaliście już Nikt nie odpisuje, to koniecznie dajcie mi znać, co o niej myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!